Cześć wszystkim, z tej strony Poziomka, oto kolejny odcinek z gry GIANA Sisters Twisted Dreams. Moi drodzy, lecimy z tym koksem, nie ma co przedłużać wstępu, a jestem w tym naprawdę dobra. Ale not today, not today, będziemy, kochani, cisnąć. O, jak tu pięknie, sielankowo. A to nie powinno być jak w grach tego typu, że wszystko jest takie nagle mroczniejsze im dalej w las? Bo mi się wydaje, że jest tutaj dosyć sielankowo. Ja wiem, że mogę sobie zmienić siostrę i mieć po prostu najgorsze widoki świata. No chociaż w sumie, czy takie najgorsze? Highway to Hell i w ogóle. Cyk. Cyk. I co, ich nagle nie ma, tak? Aha. I może być. O, właśnie byłam ciekawa, czy to cały czas mnie... Kurde! Było blisko. No dobrze, ale już teraz wiem, jak to działa. Ej, dobrze mi poszło na początku. Trudno. Właśnie ja tak sobie idę i mówię, kurde, ta woda mnie w sumie goni, nie goni, bo nawet nie wiem. <laughs> Ja się tu zajmowałam zbieraniem klocków, kurde, znaczy tych diamentów. Shine bright like a diamond. Uuu, uuu, uuu. Puść mnie, puść mnie. Dziękuję. Może jakiś sejwik? Sejwik, kurde. Powiedziałam coś z... <laughs> Jakie otwierać! Mamusia wróciła. Ui. I. Aha. U. Mocniej przygrzmiewa u mnie. Zobaczymy, czy będzie trzeba wyłączyć kompa.
Zobaczymy, zobaczymy. Wiecie, <laughs> na wsi jest człowiek, burza idzie, matka mówi, wyłącz komputer. No, to jest stała zasada, moi drodzy. Mieszkam na wsi, nie wiem, czy wy też, czy u was też to tak działa. W sumie w bloku pewnie byłoby identycznie, ale wiecie. O, czyja to ręka? Ciekawe, kto tu mieszka. Okej. Siema! Kurde. To mam siema. Jeszcze raz. Siema. Okej. Podoba mi się to, że to jest taka hybryda Mordoru i bajecznej krainy. Zależy, którą siostrą jesteś. Jeny. Brzmi jak psychodelia. Aha, dobra, wiem, co źle zrobiłam. W sensie źle. O, wezmę se. Czemu by nie? Kurde. Ale strach. <laughs> Mylą mi się przyciski, wiecie? Chciałam już robić piruet. O! To mi się przyda. Checkpoint ważniejszy. Olać te bąbelki. Mam drugiego na zbyciu. Bąbelki, bąbelki, bąbelki. Kurde, zapomniałam. <laughs> Miałam takie, gdzie on znika? Lewo, prawo. Nie czaję tych kierunków świata. Ej, dobra, wiecie co trzeba zrobić? Zmiana palca na wskazujący. Wtedy się udaje. Jak ktoś mi powie, że to nie była magia, to ja nie wiem, co to było. Przyjaźń? <laughs> Musiałam zmienić teraz na kciuka. Kurde, co ja zrobiłam? Bo trochę już teraz nie wiem, co ja zrobiłam, tylko zmieniłam tylko postać. Wiele się tu nie zmieniło. Poza tym, poza postacią.
Zmiana postaci tak działa, czy mi się coś innego klika? Dobra, spróbuję tym kciukiem, ale to tak do końca mi nie wychodzi. No właśnie, widzicie? O, masakra. Nie wiem, mój pad jakoś jest inaczej wrażliwy na kciuk, a palec wskazujący. Wrażliwy chłopak, wrażliwy. Teraz trzeba odnaleźć w sobie taki typowy kwiat lotosu. Potrzebujemy takiej gadki a la coach, że jesteś... Ale o co chodzi? Ej, czaicie to? Nie wiem, co się dzieje. Mogę zmieniać. Nie wiem, o co chodzi. W czym problem, proszę pana? Proszę pani, ale w czym jest problem? <laughs> Jak taka nauczycielka mówię. Najgorzej. No, zacina mi się. Nie wiem, co się dzieje. Czemu ona mi tak nagle ten... Przecież ja muszę przelecieć. No i widzicie? Wszystko spoko. Chyba że... Nie. Tak! Ja tego nie powinnam robić w tym. Już wszystko wiem. Już wiem. Ja to za wcześnie robiłam. Ja nie widziałam tych kolców, ale one były. Dobra, już wiem. Dzięki za pomoc. Teraz już wiem. W złym miejscu i czasie. O matko i córko, to nie jest taki super trudny poziom, a ja się tutaj bawię i bawię, bawię. Ja tak jakby jestem już chyba w 1/4 tego poziomu, jak nie dalej, bo ja nie zbieram wszystkiego. Dobra. Przynajmniej wiem, w czym tkwił problem. Problem jest taki, że jeszcze go nie rozwiązaliśmy. I teraz tak, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy i patrzcie, dzieci, patrzcie. Kurde. Muszę zmienić palce. Dobra. Kciuk.
No. Kruci! Przynajmniej nie zginęłam. Ten jeden raz. Kurde no. Dobra, jeszcze raz. Zmieniłam tego palca, bo o wiele łatwiej mi jest wskazującym klikać tego X-a. No i widzicie? Jaka zmiana? W końcu. Checkpoint, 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 checkpoint. Ja nic więcej nie chcę, tylko checkpointa. Dziękuję. Jeny, no po prostu ile z tym było cackania się, moi drodzy. Nice. Ale mamy to, więc nie jest źle. No jedź już, leci dynia, no. W tym wypadku nie dynia, ale wiecie, o co chodzi. Okej, ją lubią. Jej, woohoo, siema. Wii. Ha. To brzmi jak coś znajomego. Czyli muszę iść gdzieś tam. Out there. Dobra. Wyszło mi to. Nawet. Ui, gdybym cokolwiek widziała, byłoby mi łatwiej ten pytajnik. Takie what? Gra sama nie wie, a my takie I don't know too. Nie idę tam. Już się zbyt poddenerwowałam przy tamtych <laughs> głupich wiecie, czaszkach.
Kurde. Aha, bo tu tak coś śmiga. A safe jest tu, dobra. No i tu też się będę denerwować, ja to widzę. Ui, ui. No. Kurde, to jest ciężkie. Będę musiała chyba tak hopsać, na szczęście mam to. <laughs> Powiedziała, co wiedziała. Na szczęście mam to. Ui, o kurde, się zestresowałam. To się nazywa, wiecie, już Fata Morgana. Już mi się myli, którą siostrą jestem. Masakra. Wcześniej nagrywałam poprzedni odcinek, to może dlatego, może jakaś mała przerwka by się przydała. I chyba tak będzie. Pyk. Luli, luli, to potuli. Kurde, no kurde! Ej, ale powinno mnie odbić. Dziwne to przypadkiem. Nie wiem, co zrobiłam. No zdarza się. Hop. I hop. Kołysanka. Łatwo. Dobra, nie tak łatwo, ale wiecie. Muszę tak powiedzieć. Poczekam sobie. O! Fajnie. <laughs> Nie powinnam żyć. Tyle powiem. Ale się udało, więc się cieszę z tego. Wow. Tak. Dawać mi to. Dawać mi.
Dawać mi 3 dnie. 3. Okej. Dobra. Mogłam wyczekać tu. Po 3 dniach będę atakować. Ej, no kurde, to nie było specjalnie, ale dobra. Ale i tak muszę to rozwalić tak, kurde. No dobra, dam radę. Nie takie rzeczy się robiło, tylko mam teraz ten. Tylko jedno żyćko mam, no. Nie fajnie. Dobra. Trudno. Tu muszę podskoczyć w górę. Dobra. Ty, ja się mogę wrócić tam. Uuu, no i fajnie. No i welcome. Chałupy. I te sprawy. Ciuk. Okej. Ale mam to, wiecie. Łap. Łap. 3. 2. Raz, 2, 3. Ja coś źle zrobiłam, teraz <laughs> wiem. Ja chyba to muszę zrobić moją drugą siostrą w ogóle. Pięknie. Teraz zauważyłam, co tu się stało. To coś było, ja nawet... Co jest? Jak ja mam to... Dobra. <laughs> Muszę się tym bawić.
Oj. Okej. Jaka to jest porąbana ta... Nie tyle co plansza, co... Kurde, zawsze w tym samym miejscu. Kurde no! Jeszcze mnie deszcz rozproszył teraz. W sensie nie zwalam na deszcz, ale znowu zaczyna ciupać. Ulala. Ulala, gdybyście wy słyszeli ten deszcz. No. Znowu oberwałam tą drugą rolką. Jak ja mam to przejść? A może wy słyszycie ten deszcz? Dobra, wiecie co? Denerwujecie mnie. Ja muszę tak przejść. Za trzecim razem są podwójne, za trzecim razem są podwójne, za trzecim razem są podwójne. Pamiętaj, Mela. Jak nie o, o, to jest nawet dla nich dobra taktyka. Podoba mi się to. I w tę mańkę, i w tę mańkę, w tę mańkę, w tę mańkę, w tę mańkę. Okej, dobrze jest. Do opatentowania? Of course, always. Wow, dobra, dobra, ale mam to. Teraz ogarnęłam, że ja mogę ten... Mhm. Odbiła sobie. Co ja mam zrobić? Muszę z nią. Kurde. Stresik. Myślę, że nie mam jak się tam wtedy wybić. No nie. Okej, chociaż się wychyliło. Tyle dobrego, ale... Oho, super. Chyba że... Dobra, zabiło mnie, trudno, zdarza się. Ale...
Dobra, ja tak mogę. Dobra. Kurde. Leć. Leć, leć. A coś zmieni, jak zmienię siostrę? Czy tak niezbyt? Mhm. Jak stracić w głupi sposób życie? A tak. Nie, nic to nie zmieni. Ja muszę chyba przechować to na tamten moment. This moment we own it. Przynajmniej tu wiem, jak sobie z tym radzić. Do jasnej, ciasnej. Ale śmieszne to trochę. Tam miałam taką lekką dziurę. I dynia. Dynia, dynia, dynia. Dynia, pach. Dynia, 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 pach. Dynia, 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 pach. No i tak dobijam. A gdyby tak, nie no, nie wiem. Nie wiem, mało wiem. Nie wiem, jak ja to zrobiłam. Chciałabym wam powiedzieć, ale niestety nie powiem. Bo po prostu nie wiem.
Boję się. Meta, koniec, moi drodzy, jestem zmęczona. <laughs> Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną podczas nagrywania tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, oczywiście będę bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go. A my się słyszymy już niedługo, także do usłyszenia. No i cześć!